Siemano, z tej strony Rzeto i witam was w kolejnym odcinku z gry Phasmophobia na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Ernest, przywitaj się.
Siema, siema.
Tak, jest ze mną Ernest, ale tak z początku odcinka chciałbym ogłosić jakieś takie ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, zapraszam na Discorda, jest to bardzo ważne.
Bardzo ważne, to jest ważne.
Discord najważniejszą rzeczą, Ernest się bardzo starał, aby go zrobić dobrze. Wraz ze mną. Zapraszam też na fajną platformę, link w opisie, tam streamuję.
Polecam, polecam, polecam.
I zapraszam też do użycia mojego kodu na Keydropie.
Ja przynajmniej polecam, ale polecam.
Ta.
<laughs>
Ham 1. Suń dupsko. Biorę termometr.
Ja biorę.
IMF-a.
Ile mam hejtów na tym komputerze? No to no, ile ustawić, jak myślisz?
Co ty robisz?
O, szukam tego. Myślę, ile robię w rozdzielczości hejtów ustawić.
Nie wiem.
Mam 120, jestem ambitny.
Ty masz latarkę, ja nie mam.
Ale fajny domek.
Ja zawsze wchodzę bez latarki do tego domu.
To jest to fajna piwnica.
Czemu tu już gdzieś było 11 stopni? Nie. Stary, jak widzisz mnie może?
To.
Odpal jakieś światło w tym domu. Tu jest ta piwnica. Ja pierwsze co, to schodzę do tej piwnicy.
No nie, ja to nie chcę iść.
A, no to w drugą stronę. Ernest, chodź, bo ja latarki nie mam. U mnie serio, na odcinku jest ciemno. Potrzebuję cię.
A, masz rację, nagrywasz odcinek, niech ci będzie. A się boję tam iść trochę po prostu.
Co ja mam?
O, chłodniej się zrobiło na sekundę.
Światło musiałem sobie odpalić. Ostatnim razem, jak byliśmy w tym domu, kurde, te drzwi mnie denerwują. Wszędzie powstawiali drzwi i update zrobili do Phasmophobii widzowie i wszystko wygląda 3 razy inaczej.
Ale lepiej.
Ta. Halo, chodź.
Tam nic nie ma chyba, nie?
Przyjdziesz do mnie?
Coś jest?
Co?
Tutaj coś jest?
Gdzie? Chodź, Ernest, no na górze.
Gdzie ty jest? No właśnie. No.
Było zabrać latarkę. Chodź tu, bo tu włącznika do światło mi znajdź w kuchni.
Tu jest. Nie, to nie, to jest prąd. No prąd, kontakt. Nie widzę.
Tu. O!
No nie! Auto!
No ale nie pika na szczęście.
Nie wiem, czy my nagrywaliśmy ten odcinek z
Ale ty! Jaki gaming room tu jest! Chodź zobaczyć!
Co? Gaming Room Gaming? Gdzie? Wiesz co, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś. O!
Pokoje tutaj.
Dobra, idę.
Panato! Gamer to był.
Widzowie, jaki PC! <laughs> Gamer tu żył.
<laughs> O patrz!
Co on tutaj ma jeszcze?
Patrz tutaj! Patrz, nawet kręgosłup miał w pokoju.
Jeszcze autami się... O, chłop, co za chłop. <laughs> Masz aparat?
Właśnie. Ale gamer.
Gamer zgubił aparat. Znaczy ten.
Kręgosłup.
Kręgosłup.
Bezkręgowiec. Bezkręgowiec?
Wiesz co? Weź tą kamerę, ja tą zostawiam w kuchni, ja sobie idę po latarkę, bo serio, lipa.
O! Tu znalazłem pokój! Tutaj miałeś rację, tylko ominąłeś. Tutaj to jest. To wejście.
O. Te. Jakbyś w kuchni jest latarka, znaczy kamera, jakbyś tą ją rozstawił. Ile tam jest u ciebie?
3 były stopnie.
3 stopnie. Stary, bo... O, myślałem, że nie mamy drugiej latarki.
Pod którym się kładł? W kółko tam powinno. O, F, ale to był jakiś dobry.
F, F. My strasznie rzadko gramy w tą Phasmophobię, ci powiem.
No. Musimy trochę.
Że tutaj? Gdzie jestem ja? Przy tej kanapie?
To tak, tam było, ewidentnie to było.
Tutaj nie A dobra, jest 5 stopni to.
Gdzie ten aparat dałeś? Tą kamerę.
Przy śmietniku leży.
Nie mówił to dużo, nie wiem, to śmietnik.
Tam w kuchni.
Ten aparat trzeba pójść bardziej.
To ja idę po ten aparat. Ja jestem odpowiedzialnym użytkownikiem tego aparatu.
Ważne jest to, by zdjęcie zrobić. Ja tu godzinę a tu się...
Oho. Ogólnie dajcie znać, jak wam się podobają takie filmy bez montażu. Bardzo ważne dla mnie i Ernesta.
Mhm. Którym się kręciło? Ten aparat.
Ja idę robić kręgosłupowi aparat. Co? Ja już nie wiem, co ja mam.
Jak się przekręcało? Kamerę jak się przekręcało się zastanawiam.
Strzałką, klikasz strzałką. Jaki tu jest...
<laughs>
Stary, zobacz to tutaj, jak wejdziesz do tego pokoju naprzeciwko gamingowego, tam jest taka creepy pluszanka.
Widziałem.
Kręgosłup. Ale stary zgubił kręgosłup, to...
O, piknęło.
Czemu ona tak robił?
I ja się boję.
Uspokój nerwy, downie.
Ja nie wiem, jak ja bałem się aparat kamerą, dałem się.
To weź ją rozstaw. Statyw wezmę. Weźmiem.
O, statyw sobie bierzemy i ty ustawisz tą kamerę, bo mnie to przerasta.
Wezmę sobie. Weź, wróć pod Spirit Boxa jak coś. A, musisz zabrać statyw jednak ty.
W ogóle, a już musimy, zrobiliśmy już jeden cel dodatkowy. Musimy krucyfiks, aha, i musimy kadzidło, okej.
Mhm.
Krucyfiks, kadzidło.
Gdzie tutaj mogą być odciski rąk? To jest dość specyficzny dom, kurde. To będzie ciężko. Odciski palców raczej. Tam pałkę fluorescencyjną musisz przynieść. Wkurzać mnie będzie to światło. Przyniosłeś statyw?
Właściwie go przyniosłem, tylko muszę go jakoś go zabrać i się zastanawiam jak, o, tak, okej.
Spirit Box.
No za chwilę, po prostu nie mam rąk, muszę wszystko przynieść.
No to mi mów, że też mogę iść po coś.
Bo tam jeszcze jest do zabrania jest palec.
O, dobra, tu jest sól. Ja zabieram pałkę fluorescencyjną.
Nie, sól nie jest potrzebna.
A ta świeczka jest potrzebna?
Nie, kadzidło było potrzebne.
Wróć tylko po Spirit Boxa.
Bo kadzidło i zapalniczkę też wrzuciłem. Nie.
Słoczko.
Musimy użyć kadzidła, musimy zrobić...
Mhm.
Psychika jest... A psychika nie jest ważna.
Coś sprawdzę. Ona co chwilę mruga tym światłem w tej kuchni, ale jej tu nie ma. Okej.
Ja z nią pogadam. A ty... Nie, ty pogadaj.
Ta.
Bo jest będzie dziwnie to mieć.
Ta.
Ja sobie dobiorę zapalniczkę.
Gdzie dałeś Spirit Boxa?
Wrzuciłem ci go dosłownie.
Dobra. Jak ten duch się nazywa?
Gdzie jest kadzidło? Użyć tego kadzidła?
Georgia, jesteś tutaj? Georgia, jesteś tutaj? Georgia, jesteś z nami?
Georgia, daj znak. Zgaś latarkę. Georgia, jesteś z nami? Wyjdź tutaj do salonu, do kuchni. Georgia, jesteś z nami? Georgia, mój kolega sobie poszedł. Jesteś z nami? Czy jesteś ze mną, Georgia? Gdzie jesteś, Georgia? Daj znak, Georgia. Georgia, daj znak. Zrzucę przedmioty, wiesz, wokół mnie. Georgia, czy możesz coś napisać w książce? Georgia, napisz coś. Georgia, napisz coś. Georgia, napisz coś.
No to nie gada, może się wstydzi.
Ja myślę, że jeśli krucyfiks rzucił jej przed mordę, to nie wie, co ma zrobić. Ten krucyfiks to tu se weź w dupę wsadź.
Może użyć kadzidła.
Nie. O, żebym znikąd zdjęcie zrobił.
I coś zamknę w nim.
Georgia, jesteś tutaj? Georgia, daj znać. Georgia, pokaż się. Georgia, pokaż się. Kurde, widzowie, powiem wam, że znowu nam się trafił duch jakiś łomny. Georgia, show yourself. Ja pierdzielę, atak mi zrobiła.
Pozdro, pokój obok.
Zabiła mnie. Nie wiem, może zrobiłem jej zdjęcie. A my nawet nie mieliśmy żadnej poszlaki.
Wiem.
Możesz to albo sobie wykierować, albo wiesz.
Zrobimy to na całości, możecie mnie oglądać.
Co? O, ale mnie rozłożyło tutaj.
Jak to uruchomić?
Zrobiłem jej zdjęcie jak coś, więc... Patrz, jak mnie wygięło. A, tutaj kamera jest.
Nie no, pismo ducha nie ma, odcisków palców też nie ma.
Gdzie jest krucyfiks?
Mroźnych temperatur też tam nie ma.
Krucyfiks!
No tutaj go w róg rzuciłem, tutaj se leży przy ścianie, przy szafie tutaj. Tutaj o, tu. Co ja mogę?
Niech się pali. Ty rzuciłeś, tak? Ten kubek.
Nie.
Nie? Naprawdę nie?
Ja w kuchni jestem. A co?
Ja mam krucyfiks w ręce. Więc się pobawimy w to. Cholera, nie, ty mi rzucasz rzeczy, bo to tak nie rzucają. No, ewidentnie rzucał we mnie.
No przecież ja w kuchni jestem, patrz.
Mańkujesz mnie.
No stary, w kuchni jestem, no. Patrz. Z kuchni go przyniosłem teraz.
Dziwne, dziwne, ale nie wydaje mi się.
Zaraz cię...
Widzowie wiedzą.
Widzisz ten latający czajnik przed sobą?
Tak, witam, witam. Podnieś się.
Masz.
<laughs> Dobra.
Co tu można?
Ustalmy.
Ja tam ci imprezę z nią urządzę zaraz.
Ja mam krzyż, czuję się dosyć bezpiecznie.
Ja ci talerze nawet przynoszę na imprezę z nią.
Dobra. Po kolei.
Turum, turum, turum.
Nie chcę gadać ewidentnie. Więc ustójmy gadanko.
Ja bym strzelił tego ducha i przeszedł do kolejnego, wiesz?
Tak, myślicie? Ja bym, ale to ja chociaż z kadzidłem bym chciał zrobić, wiesz?
Bo ja straciłem cały sprzęt teraz. Nie, jak ty stracisz to jeszcze, to lipa będzie z hajsem.
Wiem, ale z kadzidłem nie powinna zabić, bo mam to z kadzidłem, z...
Musisz do niej, jeśli chcesz tego, to musisz do niej mówić.
Gdzie to jest to mówienie?
O, stary. Patrz, co ja w ręce trzymam.
Nie wiem, co trzymam.
Stoję przed tobą idealnie, z nożem.
Hello! Tutaj się mówiła? Hello? Hello. Nie. Hello! Can you show yourself? I want to see you. Come on. Come on, come on, come on.
Teraz słyszę. Ernesta słyszycie podwójnie.
Come on, come on, come on.
No to masz przypał.
Pal się.
Zabiję cię. O!
Co się stało?
Zabiła cię!
Ale ja miałem krzyż! Ja miałem krzyż!
<laughs> Nie działa. Krzyż działa tylko na niektóre te duchy.
Ale było misja, że mam zrobić to z krzyżem.
A no to nie wiem, o co chodzi.
Więc nawet nie miałem zareagować, czyli była misja nie do zrobienia.
Dziwne, to mnie zdziwiło, wiesz?
Muszę kupić sobie.
A mam dużo pieniędzy.
Termometr. Kupuję sobie.
To mnie zdziwiło, a tak to
Co ja mogę kupić? Pigułki kupię. Latarkę mocną kupię. Kupię sól i kadzidło. No i jeszcze mogę kupić zapalniczkę. Wszystko. Dobra. Wybiorę nam inny dom. Panie, już gotowy?
To wie. Dobra, będzie git.
Dobra, masz?
Tak.
A już mam kontrakt wybrany. Możemy iść.
Strasznie wysokie ubezpieczenie.
Ja ciebie wyciszę w grze, jakbyś ty musiał mówić, co nie, to.
Mhm. No jakby to było.
Dawaj. Dawaj, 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 Ernest. Gotowy, dawaj. Start.
Podejrzane. Bo ja uciekł stamtąd.
Widzowie, nasza pierwsza gierka nam coś nie pykła, niestety.
O, no
Ale czasami też tak musi być.
oczywiście.
Ja zabieram to, co moje, czyli termometr.
To jest twoje.
Latarkę. Co?
Wszystko tu jest twoje.
Ty nic nie kupiłeś?
<laughs> Nie!
Ja pierdziu. Nazywa się
Zdjęcie mamy zrobić, sól i psyka.
Karen.
Dobra.
Jezu, stary duch się nazywa Karen.
O, fajna jakaś. Podoba mi się.
No to jest spoko domek. Jeden z cięższych, ale... Musisz chodzić za mną, bo ja mam termometr.
Nie wiem.
Czemu już mam tutaj 7 stopni? 11.
Jest.
Lol. A jak stanę sobie tu. Tu jest 19. A tu? 21.
Fajnie, dobra.
Czy chcesz mi powiedzieć, że...
O, króliczek znowu wpadł.
Nie lubię tego króliczka, on jest jakiś creepy.
A tu jest jeszcze słodsze zwierzę. Ulala.
Chcesz mi powiedzieć, że to jest tutaj już na dole? Lol. Zabawnie by było.
To.
Idę na piętro jeszcze sprawdzić. Jak tutaj z temperaturą, ale tutaj jest 19 stopni wszędzie. W klopie nic nie ma. Tylko portret jej jest. Kozak.
Mhm.
Nie wiem, gdzie jesteś, bo to teraz super ważne jest, wiesz?
Tak, sobie chodzę po domu w kuchni jakoś jeszcze.
O, goni mnie.
Naprawdę?
Nie.
Byłeś zbyt spokojny, mówiąc, to cię goni.
Ej, patrz, nie ma go tutaj. No, to był jakiś fake ta temperatura. O, tutaj jest zimno. Tu jest 12 stopni. 10. Czy to jest to miejsce? 7. 10. Chłodniej to jest tu. Zostawiam to. Idziemy po sprzęt. Panie Ernest. Ciężko, ciężko ci powiem. IMF-a zabiera mi to cacko. Ty weź Spirita i... Nie wiem, i kamera.
Musimy zdjęcie mu zrobić, jak już mówiłem.
Spoczko się zrobi. Co mi IMF da? Od razu na dwójkę idzie. Halo. Za drzwi. Przeszedłeś przez zamknięte drzwi, chłopie. To nie jest normalne raczej, że gościu przechodzi przez zamknięte drzwi. Jak w twoim wypadku. Kadzidło nam potrzebne?
Nie, w ogóle nie. Już tylko zabrałem co nam potrzebne z tego, co ja widzę.
Jeszcze są to na odciski palców, żeby mieć dowody w razie czego wziąłem.
A, to nie. O, już krok, już sól mamy zrobioną, więc dobra.
To jest zdjęcie. Na bas grał coś w tej książce, stary.
Ha! Na chwilę i fajnie.
Czyli jest pismo ducha. Czyli jest pismo ducha. Pismo ducha. Chciałbym, żeby były gdzieś odciski. Ja bym się bardzo ucieszył, jakby gdzieś tu zostały odciski. Znaczy to jest Karen, to jest ona. Tu są wszędzie jej portrety. Na VR-ze w ogóle chyba...
Ty grasz? WD.
Chłopie. My tu orkiestrę robimy.
D.
Mroźne temperatury. Na 100 pro. Sprawdzasz. Ta. Ty, talerzem co mi rzucasz?
Kliknęło 5?
Nie.
A jak działa to zielone? Taka musi być mgła nad tym, by to było, o co chodzi?
Postać się pojawia nad tym. Tak jakby.
To ja widziałem postać, mi się wydaje, wiesz?
Daj mroźne temperatury.
Mi się wydaje, że o tym zielonym postać widziałem, ale nie jestem pewien.
Boję się, że mogłeś widzieć, wiesz, ale nie jestem pewien.
Co to byłoby? To jest projekt DOS?
Co?
DOT? To jest projekt DOTS?
Tak, to jest projekt DOTS.
A to nie może być to.
Czemu?
No bo nie może być.
No dobra. No dobra.
Nie może być. Tak samo nie może być Spirit Box.
Spirit boxów nie może być.
Tak. Czyli musimy gadać.
Czyli spirit boxy nie. I projektor.
No czyli co? Szukamy palców i aparat w rękę.
Orb. Odciski palców. I MF5. Zostały te trzy nam opcje. To ja biorę się za odciski palców, chociaż ich tu nigdzie nie było, jak patrzę. Wziąłeś kamerę? Wziąłeś kamerę. Gdzie ją dałeś?
Tu leży w roku.
Czy latają tu jakieś partikle dziwne?
Dobrze, przynajmniej trochę obczajcie tu jest. Naprawdę palców nie było. Ja bym skreślił palce, jak nie chcę, się tam.
Wiesz co? Ja tu sobie postawię tylko kamerę. Kurde, se przekręciłem za bardzo. Ale ten jaki kurde, tamta jak się wstydziła, to Karen to w ogóle, to jest Karen jednak. Sprawdzę jeszcze raz, czy nie ma odcisków nigdzie.
No znowu widziałem kurczę dym nad tym zielonym.
Dym to masz parę z gęby.
Co?
Masz parę z gęby, bo jest zimno.
Aha. Dobra, tak zimno? Zobaczmy. Boże, jak zimno jest.
Oho.
A, to jest para gęby, dobrze wiedzieć.
Czyli odcisków palców jeszcze nie widziałem, czyli skreślałem. To jest Revenant albo Shade. Więc tylko zależy nam na orbie i...
No, chodzi.
Orbów...
No.
Nie no, orbów też nie ma. To jest... W razie czego to jest Shade.
Dobra, ktoś.
Ale ja zaraz wrócę, zostawiam cię z tym czymś. Shade to jest chyba ala demon. Więc krucyfiks działa na niego. O, miał podwyższoną aktywność, jak wyszedłem.
Są orby. Są orby.
No to mamy ducha, a zdjęcie z teorii mamy tylko jeszcze mu zrobić.
To jest Revant.
To jak, olewamy zdjęcie i po prostu idziemy?
Revenant. Nie, nie, nie. Ja idę. Ja se zażyję tableteczki. Idę. Całe opakowanie tabletek, tak o.
Ja nie.
Ci powiem.
To ja sobie cię w okno pooglądam.
Proszę, nie.
Bo się boję.
Panie, panie, weź mi tu wyjdź. Weź mnie tu nie strasz. Karen, ty gnoju, chodź tu. Karen, ja się ciebie nie boję. Kto daje dziecku na imię Karen? Te, Karen, słuchaj mnie ty no. Ja się ciebie totalnie nie boję, więc weź mi wyjdź. Ja wiem, że jesteś rewantem. Revenantem, czy jak ci tam revenantem. Kiwie, jak to się tam wymawia. Weź mi lepiej się pokaż i nie cykaj dupy, bo ja wiem, że ty jesteś Karen. Karen, pokaż się. Karen. Karen, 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 Karen. Karen, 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 Karen. <laughs> Nie, nie ma co. Jesteś tutaj czy nie?
Mówię, wstydzi.
Daj znak. Daj znak, Karen. Karen, daj znak. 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 Karen. Karen. Daj znak, bo stąd wyjdę. Wychodzę.
Chodź, mamy Karen w D.
Pa, pa. Pa, pa, pa. Zaznaczyłeś Rewanta?
Tak.
Mam nadzieję, że to były orby. Nie no, to były orby.
Ja mam taką nadzieję. Był.
Tak.
Czego my nie zrobiliśmy tam?
40.
Psychi nie mieliśmy? Naprawdę?
Nie wiem.
My jesteśmy dobry tych
Ale moi widzowie drodzy, to na tyle w tym odcinku, więc jeśli spodobał się film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli nadal tego nie robicie. No i nie zapomnijcie o dzwoneczku, by nie przegapić żadnego materiału na tym kanale. No i wbijajcie w sumie na Discorda, na platformę, na której streamuję, wszystko w opisie. Ja my się z wami żegnamy. Na razie, cześć.
Siema.
Hej, hej.